Widzowie, w dzisiejszym odcinku straciłem konto. Chompera, wszystko. Wszystko! Nic nie mam. Brawo ty. To masz, chyba miałeś udane dzieciństwo. Bo ja nie. Niestety usunęło się wszystko. Nie udało mi się. A najgorsze, że ja byłem... Dlaczego musiało to tak się potoczyć? No nie. Z Enderem teraz się nie mogę bawić. A w jakiego ma boosta katapusta? Jeszcze pamiętam, grałem przecież. O, ty, ty nie zostaniesz. Zapomnij sobie, dziadu jeden. Dwa rzędy słoneczników tych tu. Ja czasami robiłem nawet jeden rządek słoneczników. Jakie to było głupie. Jeden rządek słoneczników. A, dobra, to muszę użyć.